Siemaneczko, siemaneczko, witam was serdecznie w czwartej części Od zera do milionera. Jak widzicie, mamy zaparkowanego Zetorka. <clears throat> Dużo osób mi powiedziało, żebym posiał soję w komentarzach, więc tak zrobimy. I wpadłem na taki pomysł, nie wiem, czy wam się spodoba, że jedna seria będzie robiona, jeden odcinek w sensie, będzie robiony w stylu takim, że wy piszecie w komentarzach, co siejemy, lecz następny odcinek jest jedziemy pomagać rolnikom, nie? I będziemy robili tak, napiszecie po tym odcinku będzie pomoc u rolników, w następnym wypiszecie w komentarzach, co mam posiać. Wybiorę tam, gdzie będzie najwięcej tego, ja to wybiorę i będziemy po prostu siali to, co wy ten. No i powiem wam na razie konkretnie to wygląda, bo mamy 31 tysięcy. <clears throat> Jakoś w miarę koszt nasion. Łe, minus 2000. O, to trzeba uważać tutaj. Ale przy kasie z pomocy dla rolników możemy troszeczkę zyskać, kupić nowy sprzęt, wiadome. Nie zmieniam na pewno ciągników, zostaję przy Zetorach, czyli będę kupował na początku wszystkie jakieś tam te Zetory, tak? Jakie są. Później może zrobimy jakąś akcję New Holland, czy tam... Jeśli będę widział, że w komentarzach jest dużo, dużo jakichś tam rzeczy, które wypiszecie, żeby tak zrobić, no to w tym momencie ja to będę robił, nie? <clears throat> Nie wiem, czy to mam posiane, poczekajcie, muszę sprawdzić. Tutaj, dobra, rozłóż siewnik, chyba nie rozłożyłem. Dobra, jest rozłożony, <clears throat> podnieś <clears throat> skiby, no i lecimy, nie? Ogólnie widzę, że wam ta seria w jakiś sposób się przyjęła, bo widzę dużo komentarzy na tej serii. Dużo komentarzy, jak i pozytywnych. Tak samo widzę negatywne łapki. Ja nie wiem, dlaczego są negatywne łapki, ale to pewnie jakiś hejt idzie czy coś w tym stylu. Nie przejmuję się tym w ogóle. Robimy to, co robiliśmy i mam nadzieję, że nie zbankrutujemy, nie? Ale powiem wam naprawdę, Farming Simulator, muszę więcej serii robić, nie wiem, myślałem, że będę tak wybierał jednego widza raz na tydzień i będzie dołączał do mnie, tutaj mi pomóc, na przykład z czymś, ale to już jak się na przykład trochę gospodarstwo rozrośnie, nie?
Bo naprawdę farming 17, mówię jeszcze raz, zachęcam wszystkich do kupienia. A teraz słuchajcie. Tak jak powiedziałem, ja słowa dotrzymuję, więc z okazji tych 5000 będziemy losować jedną kopię farminga na Steam. Jednego farminga na Steam. Ale kiedy ja to zrobię, to będzie moją małą tajemnicą. Bo tak wam powiedziałem, nie chcę rozdać tego dla osób, które przyjdą tylko na kanał po to, żeby wygrać grę, tylko dla osób, które ze mną spędzają ten czas na live'ach, oglądają te filmiki. Więc zapraszam wszystkich, a zarazem zachęcam, żebyście byli na każdym live'ie. Ja rozumiem, że każdy z was może nie mieć czasu, czy coś w tym stylu. To nie ma problemu. To jest wiadome, że każdy ma swoje obowiązki w jakiś sposób i nie da rady tam być. Ale pamiętajcie, ja też to chcę tak zrobić, żebyście... Większość z was pamiętam niki, żebyście byli na tym live'ie, więc tak samo jak i na grupach, patrzcie na post, bo ten post może być nieoczekiwanie dodany i powiem, że na przykład robię live'a, dajmy pół godziny, czyli może być to podpowiedzią dla was, że w tym momencie, jeśli macie chwilę, a znajdziecie te pół godziny, wpadajcie na tego live'a, bo na pewno rozlosujemy w tym momencie tą grę. I mam nadzieję, że wam się uda wygrać farminga, nie? Bo naprawdę jesteście mega, mega, mega. Tak samo do czego jeszcze chciałem tutaj powiedzieć. Słuchajcie, <clears throat> nie tylko będę nagrywał farminga. Widzę na przykład aktywność na przykład na American Trucku jest mniejsza niż na farmingu. Ja wiem, że <clears throat> farming dla was to jest większość ten, ale tak samo nie, jednym słowem nie olewajcie innych filmików, bo będziemy grali w różne gry. I na pewno wy kiedyś też znajdziecie, że będziecie mieli ATS-a, ETS-a, będziecie chcieli zagrać coś w tym stylu. Zawsze wejdź, mój kochany widzu, daj tą łapkę w górę, czy tam tą łapkę w dół, jak uważasz ten odcinek jest nagrany. I <clears throat> bądź ze mną w tym odcinku, tak? Bo tak naprawdę robię to dla was, nie? I dla siebie też, bo powiem wam, ja nie myślałem nigdy, że będę nagrywał na YouTube'a, tak? No ale dobra, dość tego gadania o rzeczach. Powiedziałem wam, jeden farming na Steama jest do wygrania. Kiedy on będzie?
To musicie uważnie pilnować. Na pewno taki post się pojawi, że coś robimy, więc patrzcie uważnie, jeśli macie chwilę, znajdźcie, wpadajcie na live'y, oglądajcie filmiki, bo może też to zrobię gdzieś tam w filmiku, tak jak na przykład teraz, że rozmawiam na ten temat. Może być tak, że w którymś filmiku będzie podana nawet data i godzina, kiedy będzie losowanie, więc zapraszam do oglądania. A teraz tak, siejemy soję. Mamy dwa pola. Posadzę na tych dwóch polach soję. I co? Soja nam urośnie. To jest czwarty odcinek. Jak go oglądacie, to jest czwarty odcinek. Więc w piątym odcinku będzie pomoc dla rolników. Pojedziemy, pomożemy komuś i w szóstym odcinku będą, nie wiem, czy to się dobrze wymawia, koszenie soi, czy nie wiem, poprawcie mnie, jeśli źle mówię. I tak samo piszcie w komentarzach, co chcecie, żeby zmienić trochę na kanale, co byście widzieli, żeby było trochę innego. Piszcie wszystko, ja staram się odpowiedzieć wam na każdy komentarz, który wy zadajecie. Wiadomo, nie odpisuję zawsze na komentarze, które są to siema, nie? Bo jeśli miałbym pisać wszystkim siema, siema, no to masakra, nie? No wiadomo, z każdym bym się chciał przywitać, no ale też nie ma na to czasu. Więc odpowiadam na te komentarze, które mają sens, coś związane z odcinkiem, tak? Wiele osób tam pisało soja, posadź soję, posadź rzepak. Ja jej mówię, że ten rzepak ominęłem. Po prostu możemy posadzimy go następnym razem, nie? Ale wybrałem soję, bo szczerze jeszcze soi nie robiłem. Robiłem tam kiedyś na serwerze u siebie, ale to było tylko tak, nawet nie wiem, jak to się robi. A tutaj jak robię samemu i rozwijam sobie to moje małe gospodarstwo, to myślę, że soja był taki dobrym tym, nie? <coughs> Dobrym pomysłem, przepraszam. Więc zapraszam do pisania w komentarzach, co sadzimy następne, co robimy następne. Tak samo podpowiadajcie mi, bo ta seria ma być jak i moją serią, tak i waszą, więc ja będę czytał uważnie, stosował się do tego, co wy piszecie. Wiadomo, nie do wszystkiego, bo też ja muszę zrobić odcinek też po mojemu, bo wy za mnie scenariusza pisać nie możecie, prawda?
Ale będziemy robić w większości to, co wy napiszecie, tak? Wiadomo, durnych komentarzy nie będziemy akceptować, ale mówię tak od prawilnego widza, od prawilnego będziemy po prostu akceptować to, tak jak było z soją. Soję, tutaj wiele powiedzieliście mi. <clears throat> Sadź rzepak, trzymaj go na razie w silosach, jak podrożeje cena, to wtedy sprzedawaj. No to mi się podoba, bo naprawdę wy mi pomagacie i to mega, nie? <clears throat> Drugą rzecz, <clears throat> taką, którą chciałem jeszcze tutaj na odcinku powiedzieć, niezwiązaną teraz z soją, ani z sadzeniem, ani <clears throat> z tym odcinkiem, to jest, słuchajcie, jesteście na live'ie, macie pod live'em opis live'a. Dostosujcie się do tego, co jest napisane pod tym live'em. Jest tam regulamin, jest tam napisana specyfikacja mojego komputera, żeby nie było, że po 15 razy się pyta na przykład, jaką mam kartę, jaką mam G20, jaką mam kierownicę, że ja muszę odpowiadać G27 40 razy. Wiadomo, ja bym chciał z wami pogadać, nie wiem, na przykład o serii, czy o czymś innym naprawdę, a nie powtarzać cały czas ten. Tak samo jeśli komuś nie odpowiem siema, to nie znaczy, że go ignoruję. Czasami jest tyle wiadomości, że to mija. I nie dam rady odpowiedzieć. Tak samo nie spamujcie tym siema. Ja witam wszystkich i tak samo widzę, czy na przykład dajmy przykładowo jakikolwiek Marcin, czy Tomek, czy Janusz napisze do mnie jakiekolwiek inne pytanie poza siema, ja mu odpowiem, czyli on wie, że ja go tam zauważyłem, nie ominęłem go. Więc naprawdę byłoby mi miło, żebyście wiele osób na grupie zaakceptowało o to, co jest napisane w regulaminie. No ale widzę, że zdarzają się sytuacje, gdzie każdy, jak ja komuś nie powiem siema, no to to powtarza siema, siema i robi się spam. To jest niepotrzebne, bo na przykład ktoś napisze z was fajny komentarz albo zada mi jakieś fajne pytanie, na które chcę odpowiedzieć i za chwilę ja już tego nie widzę, bo dajmy na przykład przykładowo ktoś zespamuje siema 5 razy, tak? I w tym momencie nie mogę tego przeczytać. Co dla was powinno być takie coś, że ja powinienem z wami się komunikować, czyli rozmawiamy na każde tematy, wy mi tam mówicie, co tam, czy zadajcie mi jakiekolwiek pytania, tak? Ja wam na to odpowiadam. A nie, że ja odpowiem 17 osobom siema, a ty chciałeś uzyskać ode mnie odpowiedź, na przykład jej nie uzyskałeś i potem się na przykład na mnie gniewasz, że ja ci nie odpowiedziałem na to pytanie. A to nie jest tak, że ja ci nie chcę odpowiedzieć. Tylko czasami po prostu przez właśnie taki spam jest związane to, dlaczego ja komuś nie odpowiadam.
Bo musicie zrozumieć, że nas jest, staje się coraz większa ta rodzinka i mi się to podoba jak najbardziej, ale na czacie, naprawdę ja wam nie chcę włączać ten slow motion, bo musicie pisać na przykład co 20 sekund coś w tym stylu. Wolę ten, ale chciałbym, żeby właśnie nie było tego spamu, nie? Tego spamu, że cały czas jest siema, albo tam wiesz, zadanie pytania o to samo, tak? Czy na przykład jaką mam kierownicę. Tak samo komunikujcie się z czatem. Jeśli widzicie, że ktoś powtarza cały czas jedno i to samo pytanie, czy coś w tym stylu, napiszcie mu to. Jeśli on tego nie zrozumie, no po prostu taka osoba zostanie zignorowana, no bo wy mu pomagacie, ja mu się staram odpowiedzieć, a jeśli on zadaje to samo pytanie, no to wydaje mi się, że to nie ma sensu, nie? Tak jak bardzo, coś się teraz bardzo pozytywnym spotkałem z tym, jak na przykład pojechałem pomóc rolnikom tutaj, a podjechałem ciągnikiem i bardzo pozytywnie tak mi się to spodobało, że wy chcecie mi tak pomóc, że za blisko podjechałeś, to no naprawdę, jesteście mega. Jesteście mega, naprawdę. I dążymy do celu, nie? A jaki jest nasz cel? Dobrze się bawić. O, już trochę tegośmy obsiali, no. Ale naprawdę podoba mi się ten Zetor. Nie wiem czemu, jakoś tak mi się spodobało, kurde, jeżdżenie tym ciągnikami. Jakiś taki fajny dźwięk mają. Bo jakiś lag przyszedł. Nie wiem, od czego są <clears throat> właśnie na singlu spowodowane. Czy to jest modami? Może to jest modami. Bo nie gram na serwerze, <clears throat> tylko robię kampanię. I jest normalnie mega, mega. Tak samo dzisiaj jak oglądacie ten filmik, czyli prawdopodobnie oglądacie go w sobotę, to wczoraj był mega, mega konwój. Naprawdę piątka dla wszystkich, bo było mega naprawdę w ETS-ie. Naprawdę będziemy robili częściej takie coś, żeby robić sobie od czasu taką odskocznię od farminga i złapać się wszyscy i tam pojechać sobie w tym ETS-ie czy w American Trucku. Piszcie tak samo w komentarzach, jakie macie w sensie gry, chodzi mi o ETS-a czy ATS-a, żeby mniej więcej jakoś tak wszyscy razem gdzieś tam się spotkać w jakiejś jednej grze i razem pograć. Wiadomo, farming tak samo będzie z widzami.
Ale naprawdę, czasami trzeba mieć taką małą odskocznię od każdej gry, bo wiadomo, każda gra się, nie mówię, że może znudzić, ale co za dużo, to niezdrowo, jak to się mówi, tak? Wgrałem dzisiaj mody ogólnie te nowe, które były, aktualizacja do nich i powiem wam, że te ślady teraz jakoś dłużej zostają, bo jeśli popatrzycie, to te ślady normalnie widać cały czas od początku, jak zacząłem tu siać, to widać, jak zawracałem. I naprawdę zachęcam was do kupienia Farming 17, bo naprawdę na tym się tak naprawdę chce grać. Zero jakichś takich większych lagów. Ta gra chodzi tak płynnie, że no masakra. No jednym słowem masakra. No i sobie tutaj nasz Zetorek daje radę. Jak widzicie, mamy 27 godzin na nim przerobione. To już trochę by było. Trzeba za niedługo go coś ponaprawiać chyba, nie? Ale jeszcze dosłownie nie wiem, jak działają te warsztaty. W sumie pieniążki też napiszcie w komentarzu, jeśli oglądacie ten filmik. Co by się nam teraz przydało kupić? Czy kupić jakiś lepszy pług? Czy nie wiem, czy kupić kultywator? Czy nie wiem, naprawdę, bo zdam się na waszą opinię. Co by nam się na gospodarstwie przydało? No co, przyczepę mamy. Mamy jeden siewnik. Mamy jeden kultywator. Nie mamy żadnego pługu. To co by się nam przydało? Czy kupić ten pług, czy nie kupować tego pługu? Piszcie w komentarzach, naprawdę. Bo sam nie wiem. Fajnie ten Zetorek naprawdę ma w środku, ale naprawdę popatrzcie, jak fajnie, fajnie to się wszystko brudzi normalnie. Jakoś widzicie, mało mijaków dzisiaj, nie? Tutaj może jakiś jeden, o no dwa. Ale nieźle, już mamy progres w naszych umiejętnościach. Więc ze mnie będzie jakiś rolnik. Miastowy rolnik, ale będzie. Naprawdę fajnie słychać ten siewnik. Podoba mi się, jak słychać ten siewnik. <clears throat> I tak samo piszcie, wiecie, piszcie w komentarzach, jak często chcielibyście, żeby ta seria się pojawiała, czy tam 2 odcinki na tydzień, czy chcielibyście, no wiadomo, ja też muszę znaleźć czas, żeby to nagrywać, jeśli chcę też zrobić live'a, też czasami nie mam tego czasu, bo wiadomo, obowiązki jakieś tam też mam, więc muszę zrobić, no ale napiszcie, jakbyście chcieli, żeby ten, fajnie tam ktoś napisał, nie pamiętam teraz w tym momencie, ale pozdrawiam go na pewno, żeby odcinki były troszeczkę dłuższe, no ja się staram, ale też chciałbym, żeby każdy obejrzał ten odcinek, żeby ten odcinek nie miał pół godziny i wy z tego obejrzycie 10 minut i dobra, a nie oglądam dalej, nie? To piszcie, jakie chcielibyście długości odcinki, też się postaram dostosować. No jak widzicie, w tym momencie mamy 19 minut nagrania, no i ja już bym naprawdę chciał skończyć, żebyście obejrzeli to do końca, no ale dokończę to pole, żeby nie było, tak? To więc odcinków wyjdzie pewnie z 25 minut, nie? Też myślałem, żeby wprowadzić jakąś serię na live na przykład z Mafii, bo Mafia widziałem, że wam tam się nie podobała. No kurczę, żałuję, że tak wam troszeczkę nie podoba się ten ATS, nie? Bo naprawdę to mi bardzo, bardzo te gry się podobają. To są takie właśnie chilloutowe gry jak farming, nie? Widzieliście, jak fajnie Nie, myślałem, że kierownica, bo patrzcie się tutaj, jak wszystko ubrudzone, konkretnie w środku, ale tu się... A. Normalnie patrzcie, ślady od butów. Fajnie, fajnie to zrobili. Dość ciekawy ten mod. No i nie wiem, i tak samo czy byście chcieli... O, właśnie to miałem zadać na samym początku. Czy chcielibyście właśnie, żeby były jakaś muzyka w tle, żeby muzyka jakaś w tle leciała, czy zostawić po prostu dźwięk maszyn <clears throat> i tylko ja mówiący, czy chcecie jakąś taki delikatny podkład jakiejś muzyki w tle, też piszcie to w komentarzach, naprawdę wszystko chcę zrobić pod was. Ale normalnie ten mod poprawili, patrzcie, jak tutaj drogę zjeździłem. Łe. Normalnie siejemy. Zetorek jest piękny, podoba mi się normalnie.
No i tutaj muszę zmienić też to ustawienie kamery, bo ta kamera mi się po prostu <clears throat> restartuje. No i sobie lecimy. <clears throat> Tak mówię, udzielajcie się dużo w komentarzach, już was jest 5100. To jest masakra. Ja się nie spodziewałem, że spotkam się z tak zajebistą publiką w tak krótkim czasie, nie? No i dokładnie mówię, <clears throat> komunikujcie się ze mną, ja będę komunikował się z wami. To jest naprawdę coś fajnego. Ja naprawdę się cieszę, jak taki małolat, jak na przykład mogę wam podpisywać na normalne komentarze. Kurde, no, coś fajnego. Czemu mi złożyło skibę? Łe? Coś tutaj było nie tak chyba. Znowu nacisłem, że zatrudnij pracownika. No i normalnie zostało nam już kawałeczek. Soję będziemy mieli obsianą, więc w następnym odcinku, tak jak powiedziałem, zrobię pomoc rolnikom, polecę na to pole, co nie mogłem ostatnio, że miałem usunąć maszynę. Pomogę mu tutaj z koszeniem, zarobimy trochę pieniążków, a wy pod tym odcinkiem napiszecie, co by się nam przydało, żeby kupić. <clears throat> Ja wtedy polecę, normalnie kupimy to, mamy 30 tysięcy, tylko wiadomo, <clears throat> też nas będzie kosztowało utrzymanie maszyn i wszystkiego, to więc też nie możemy od razu kupić czegoś najlepszego i nie mieć pieniędzy, bo zbankrutujemy w sekundę, nie? No już jesteśmy u... No na pewno troszeczkę większy by się nam przydał ten siewnik, to jest raz tak, ja myślę, bo <clears throat> jeździmy po tym polu, jeździmy, jeździmy.
A mielibyśmy troszkę większy siewnik, to wiadomo, możemy na razie kultywatorem robić pola, potem się dorobimy większych pieniędzy, to możemy kupić naprawdę jakiś fajny pług, żeby nam to w miarę, na przykład żebyśmy robili dwa pola na odcinek, tak? A nie tylko jedno, nie? No bo jak widzicie, jednak ten czas nagrania i wszystkiego, no to już jest prawie 25 minut, nie? Zastanawia mnie, kto obejrzy to do końca. Czyli ten, kto to obejrzy, to w komentarzu napisze Zetor. Wtedy będę wiedział, ilu z was obejrzało to do końca. Normalnie pracujemy, pracujemy na nasze tysiące euro. No i tak coś ucichłem, bo tak się zamyśliłem, nie wiem nad czym się zamyśliłem i patrzę na ten. No i co? Więc dobiegamy do końca odcinka. Tak jak powiedziałem, piszcie w komentarzach, dajcie subka. Kto pierwszy raz ogląda, niech da subka. Zapraszam naprawdę do komentowania, do lajkowania. Ja będę starał się wam odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania, jeśli będę tylko w stanie. Więc <clears throat> zapraszam, piszcie w komentarzach, co kupujemy, lajkujcie, dislajkujcie, jeśli uważacie, że ten odcinek jest do bani, coś w tym stylu. Jeszcze raz, no, co robimy dalej? To wy. Mieliście informację na początku odcinka o giveawayu na Farming 17, więc każdy jak się dostosuje, ten się dostosuje. Tak samo, ten kto oglądnął to do końca, w komentarzu napisze Zetor. Wtedy będę wiedział na przykład, kto tutaj ogląda to do końca. Czy tylko kto ogląda początek, patrzy tylko, o dobra. I tyle, nie? I koniec, nie? Po 5 minutach, nie?
Dobra. To my se tu normalnie pyk staniemy. A wam dziękuję. Więc to była czwarta część od zera do milionera. Skończyłem siać, więc was zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. I widzimy się w piątej części pomocy u rolników. Trzymajcie się, mordki. Piona dla was. Pozdrawiam wszystkim. Elo!